Od czasu zlotu fanek i fanów jawności chodzi mi po głowie jeden pomysł odnośnie wyborów na samorządowych, czyli w moim wypadku to są wybory na burmistrza miasta Otmuchów. A na zlocie był taki temat jak sprawdzanie obietnic wyborczych, czyli idea była taka, żeby najpierw podpytać kandydatów o ich obietnice wyborcze, zebrać je z materiałów, które publikują, z ich wywiadów, konferencji prasowych, przekształcić w jakieś takie mierzalne, mm, mierzalne obietnice. No i później ten, który wygra, te obietnice wziąć i śledzić, czy są realizowane. Ja zupełnie nie pamiętam wyborów samorządowych ostatnich. Nawet w sumie nie jestem pewien, czy głosowałem w Otmuchowie, czy gdzieś indziej, bo w sumie mogłem wtedy być zupełnie w innym miejscu. Mm, natomiast wydaje mi się to być fajnym pomysłem. W Otmuchowie w ostatnich wyborach kandydowało trzech kandydatów na burmistrza, więc idea byłaby taka, żeby napisać do każdego z nich jako Stowarzyszenie Zrównoważony Otmuchów i zapytać się, co będą robili z tym naszym Otmuchowem, jak zostaną burmistrzami. No i teraz po wysłaniu takiego maila mogą wydarzyć się praktycznie trzy rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że zostaniemy zignorowani i e-mail nie doczeka się żadnej odpowiedzi o, i niczego się nie dowiemy konkretnego. Druga, drugi scenariusz jest taki, że dostaniemy odpowiedź, która będzie kalką z jakiegoś materiału wyborczego. Po prostu kopiuj wklej jakiś materiał, mniej lub bardziej precyzyjny. Trzeci scenariusz, teoretycznie najlepszy, jest taki, że kandydat zapyta się nas, o co nam chodzi. My <laughs> wyłuskamy ideę i ta idea zostanie użyta do sformułowania takich obietnic wyborczych, które będą nadawały się do śledzenia i które będzie można właśnie monitorować na bieżąco, ewentualnie wykonana, niewykonana, tak, tak, tak bulowsko, po informatycznemu mówiąc. Dla mnie taka obietnica wyborcza nie różni się niczym od ustalania celu i zobowiązania się dla, dla kogoś, zobowiązania się komuś, że ten cel się zrealizuje. A jeden z najlepszych sposobów definiowania celów jest metodologia SMART, a, czyli specific, czyli taki dość dobrze zdefiniowany, M, measurable, czyli dający się zmierzyć, A, achievable, czyli dający się osiągnąć, R, realistic. O, aha, no to wcześniej było achievable, czyli da się zdefiniować, kiedy został osiągnięty, a kiedy nie został osiągnięty. Realistic, czyli rzeczywisty, czyli że jest w ogóle możliwość jego osiągnięcia. No i T, time-based, czyli bazujący na określonych ramach czasowych. Jak się okazuje, stworzenie obietnicy wyborczej, która jest właśnie zgodna z tymi zasadami, czyli dobrze zdefiniowana, mierzalna, yy, dająca się zdefiniować, kiedy została osiągnięta, kiedy nie została osiągnięta, rzeczywista, czy realna do osiągnięcia i zdefiniowana w czasie, wcale nie jest yy, jakby to, to przy każdej obietnicy obecne. Okazuje się, że jest to w ogóle przy prawie żadnej obietnicy nieobecne, więc dlatego wszyscy traktujemy obietnice wyborcze jako takie hasło rzucane na wiatr i, i potocznie mówimy, nikt wam tyle nie da, ile ja wam mogę obiecać. No a właśnie tutaj się pojawia idea, żeby, żeby to zmierzyć, sprawdzić i spróbować współpracować na tej płaszczyźnie. No bo może być obietnica wyborcza, na przykład zbudujemy drogę ekspresową obwodnicę. Akurat to już ma obwodnicę, ale wiem, że pojawiały się takie obietnice wyborcze. A to na ogół nie leży w, w gestii prezydenta miasta, tylko jakiegoś zarządu regionalnego dróg i, i tym podobnym. Czyli zupełnie poza kompetencjami, ale możemy na przykład mówić, że, że tak się zadzieje. Albo otwarcie iluś tam nowych miejsc pracy. No to też trudno sobie wyobrazić, żeby to było jakoś mega w gestii prezydent, prezydenta, czy tam y, miasta, czy tam burmistrza. No bo tak naprawdę burmistrz odpowiedzialny jest za zatrudnienie w, w czym? W urzędzie miejskim i w zasadzie tyle, więc <laughs> jak ma się pojawić ileś nowych miejsc pracy, no to ciężko wyobrazić sobie, żeby urząd puste etaty tworzył, nie? No tak samo walka z bezrobociem, z ubóstwem, to są takie tematy, które fajnie brzmią na papierze, a jak się zapyta, jak się chce to osiągnąć, no to wcale nie jest takie oczywiste, jak to ma być zrealizowane. Do wyborów jeszcze kawał czasu, bo zostały przesunięte niedawno, ale tak sobie myślę, że stronę internetową już mamy na WordPressie, więc można tam zrobić odpowiednią podstronę i to fajnie sobie ogarnąć. Kto kandydować będzie, to jeszcze nie wiadomo, ale już można powoli sobie estymować, czy będą ci sami kandydaci co ostatnio, czy ktoś więcej, czy ktoś mniej. Także taki temat obietnic wyborczych, myślę, że w ogóle on jest generalnie dobrym tematem praktycznie dla każdego miejsca w Polsce, bo w tych wyborach samorządowych będzie głosowało się właśnie na burmistrzów, na, na prezydentów miasta. Na wójtów nie jestem pewien, no ale na pewno burmistrzowie i na pewno prezydenci wchodzą w rachubę. Eee, także polecam każdemu chętnemu do sprawdzenia tego typu e, obietnic i ich realizowania. Nie wiem co prawda jak nam to wyjdzie, bo zebranie obietnic to następuje przed wyborami, sprawdzanie następuje po wyborach, więc całe przedsięwzięcie zajmie około sześciu lat, <laughs> sześciu i pół roku. Także to jest dość czasochłonna zabawa. Natomiast jeżeli będziemy z Pawłem tutaj mieszkać i nic szczególnego się nie wydarzy, to możemy sobie dłubać, sprawdzać i po sześciu latach może coś z tego wyniknie. A może wszyscy nas zignorują i nic się nie wydarzy i będziemy po prostu bazować na ulotkach, które gdzieś tam się walały po skrzynkach pocztowych. No to byłoby najsmutniejsze, no ale zobaczymy. Także polecam każdemu, kto się interesuje swoją lokalną polityką, podpytać przyszłych kandydatów na burmistrzów, wójtów, wojewodów chyba nie, prezydentów, co obiecują i sprawdzić, czy te w ogóle obietnice są możliwe do wykonania. A jeżeli będą dobrymi obietnicami, czy takimi właśnie na przykład jak w definicji SMART, to sprawdzić po latach, czy je wykonali. A na dzisiaj to na tyle z mojej strony. Dzięki i zapraszam jutro. Hej!